Jurek, znany pod pseudonimem Zwierzak, opowiadał swoją historię z niecodzienną mieszaniną dumy i goryczy w głosie. Miał dwie tożsamości, które prowadziły go dwoma różnymi drogami życia, a mimo to spotykały się w jednym punkcie, w cieniu prawa, tam gdzie granice między dobrem a złem rozmywały się w szarości codziennych decyzji. Trzy razy, jak sam przyznawał, został wyznaczony do roli killera na zlecenie. To nie były jednak role z filmu sensacyjnego, lecz realne zadania w operacjach specjalnych, gdzie każdy błąd mógł kosztować życie jego albo innych. Za pierwszym razem cel stanowiła żona pewnego wpływowego przestępcy, kobieta, która stała się niewygodnym świadkiem spraw, o których nie powinna była wiedzieć. Za drugim razem przyszło mu mierzyć się z koniecznością wyeliminowania biznesowego konkurenta jednego z bossów mafijnych. Trzeci raz dotyczył brutalnych porachunków między zwaśnionymi gangami, w których zwierzchnicy uznali, że likwidacja konkretnej osoby zakończy spiralę przemocy. Jurek, niegdyś skromny policjant, a potem przykrywkowiec, wchodził głęboko w struktury przestępcze, udając jednego z nich, chłonąc ich zwyczaje, język, sposób myślenia i działania, aż zatracał się w roli tak bardzo, że czasem sam nie wiedział, kim właściwie jest. Droga, którą przeszedł, nie zaczęła się jednak od wielkich akcji czy ryzykownych operacji. Wszystko zaczęło się, jak to często bywa, od przypadku, a może od kaprysu losu. W młodości trenował boks, poświęcał temu sportowi każdą wolną chwilę, marząc o sukcesach na ringu. Jednak pewnego dnia po niefortunnym ciosie doznał poważnej kontuzji kości jarzmowej. Lekarze nie pozostawili mu złudzeń, musiał zrezygnować z wyczynowego sportu. To był bolesny cios, bo cała jego młodość kręciła się wokół boksu, potu na treningach i nadziei na wielkie walki. Nagle jednak został z tym pustym miejscem w życiu, które domagało się nowego celu. Na szczęście nie pozostał sam. W klubie sportowym, gdzie dorabiał jako instruktor na pół etatu, kierownikiem był były żołnierz zawodowy. Ten mężczyzna, widząc w Jurku nie tylko sportowca, ale i człowieka z potencjałem, pewnego dnia zaproponował mu coś, co zmieniło bieg jego życia. Powiedział, że zna kogoś w Wojewódzkim Urzędzie Spraw Wewnętrznych i może tam porozmawiać w jego imieniu. Może udałoby się znaleźć dla Jurka etat, a przy okazji mógłby nadal trenować w klubie. Dla młodego człowieka, który właśnie stracił swoją największą pasję, była to iskierka nadziei, propozycja nie do odrzucenia. Tak też się stało. Niedługo potem znalazł się za biurkiem w archiwum, przekładając sterty dokumentów i ucząc się cierpliwości wobec monotonii papierkowej roboty. Równolegle studiował na Akademii Wychowania Fizycznego, co pozwalało mu nie odcinać się całkowicie od sportowego świata. W 1985 roku obronił pracę magisterską. Tamtego pamiętnego poranka, jak co dzień, wybrał się do kiosku po swój ulubiony dziennik Sport. Ku jego rozczarowaniu tego dnia gazeta się wyprzedała. Wziął więc przegląd sportowy, choć nie był to jego pierwszy wybór.
Gdy przewracał kolejne strony, jego wzrok padł na artykuł, który z pozoru nie pasował do sportowej gazety, opowieść o Tygrysach, brygadzie stworzonej przez pułkownika Edwarda Misztala, która zajmowała się antyterroryzmem. Ta krótka wzmianka była dla niego jak iskra zapalna. Nagle zrozumiał, że w Urzędzie Spraw Wewnętrznych istnieje coś takiego jak Wydział Zabezpieczenia, choć nazwa nie zdradzała prawdziwego charakteru tej komórki. Dopiero później dowiedział się, że to pierwowzór Wydziału Antyterrorystycznego Komendy Stołecznej Policji, a dziś funkcjonującego jako Centralny Pododdział Kontrterrorystyczny BOA. Nie zwlekał. Natychmiast udał się do znajomych ze szkoleniówki, pytając, jak mógłby się dostać do tej jednostki. Papierkowa robota go nudziła, czuł, że jego temperament potrzebuje wyzwań, czegoś, co postawi go na granicy ryzyka i adrenaliny. Koledzy poruszyli odpowiednie kontakty, wskazali mu drogę. Jurek złożył raport o przeniesienie, doprowadził do końca rozpoczęte sprawy i rozpoczął nowy rozdział, został policyjnym antyterrorystą. Ale droga z antyterrorysty do przykrywkowca nie była prosta. Najpierw musiał przejść intensywne szkolenia nie tylko fizyczne, ale i psychologiczne, prawnicze, operacyjne. Uczył się zawiłych procedur prawnych dotyczących działań specjalnych, metod komunikacji, a także niuansów ludzkich zachowań, technik manipulacji, rozpoznawania słabości i budowania fałszywych tożsamości. Tylko najlepsi byli wybierani do pracy pod przykryciem. On znalazł się w tej wąskiej grupie wybranych, więc wysłano go na kolejne, jeszcze bardziej specjalistyczne kursy. W 1996 roku oficjalnie rozpoczął działalność operacyjną jako przykrywkowiec, znany w służbowym żargonie jako PPP. Nie potrafił dokładnie określić, co sprawiło, że tak dobrze odnalazł się w tej roli. Może to była mieszanka cech wrodzonych i doświadczeń z młodości, może intuicja, której nie da się nauczyć na żadnym kursie. Sam przyznawał, że nikt w jego rodzinie nigdy nie pracował w służbach, nikt nie miał doświadczeń mundurowych. A jednak od dziecka marzył o pracy, w której mógłby balansować na cienkiej granicy prawa i bezprawia, dobra i zła, zawsze po tej właściwej stronie. Podkreślał, że praca przykrywkowca wymaga specyficznej osobowości. Nie chodziło o to, żeby być miłym czy uprzejmym, bo czasami trzeba było być twardym, bezkompromisowym, a nawet brutalnym, jeśli sytuacja tego wymagała. Konieczna była biegłość w posługiwaniu się bronią, doskonała kondycja fizyczna, odporność psychiczna, ale też umiejętność szybkiego adaptowania się do zmieniających się warunków i współpracy z innymi. Praca pod przykryciem to nie było siedzenie za biurkiem i czekanie na rozkazy. To były niekończące się szkolenia, obozy, nieprzewidywalne sytuacje, w których należało działać samodzielnie, ale jednocześnie umieć zaufać zespołowi, kiedy przychodził moment wspólnego uderzenia. Miał własną definicję tej pracy, choć nie wszystkim się ona podobała.
Nazywał ją rozkochaniem w sobie kogoś i zdradzeniem tej osoby. I w gruncie rzeczy tak to wyglądało. Budowanie zaufania, więzi, czasem nawet przyjaźni, tylko po to, by ostatecznie tę osobę wydać wymiarowi sprawiedliwości. To była cena, którą płacił za skuteczność. Przyznawał, że czasami naprawdę lubił niektórych ludzi, z którymi pracował pod przykryciem, nawet jeśli byli przestępcami. Oni też mieli swoje rodziny, problemy, marzenia, które rozbijały się o brutalną rzeczywistość. A jednak wiedział, że jego rolą jest wstawienie ich za kraty. Tłumaczył sobie, że to oni wybrali swoją drogę, że on tylko wykonuje swoją pracę, bo przestępstwa muszą być ścigane, a prawo egzekwowane. Był jednak moment, kiedy odmówił udziału w operacji. Trafił na starego kolegę ze szkolnych lat, a przełożeni uznali, że dzięki tej znajomości łatwiej będzie mu go zmanipulować. Ale Jurek miał swoje zasady. Zadał sobie pytanie, co będzie za kilka lat, gdy ten człowiek wyjdzie na wolność. Co jeśli operacja się nie powiedzie i ktoś zasugeruje, że go ostrzegł? Dał słowo honoru, że nie ostrzeże kolegi, ale jednocześnie poprosił o wyłączenie z tej sprawy. Koledze nie pomógł, ale i nie zdradził jego zaufania. Tamten trafił do więzienia, odsiedział swoje, a dziś, po latach, nadal byli kumplami. Podkreślał, że nigdy nie spotkał się z naciskami, by fabrykować dowody. Gdyby ktoś próbował go do tego zmusić, odmówiłby. Był policjantem i wierzył, że jego obowiązkiem jest działać zgodnie z prawem, że przysięga zobowiązuje. Wiedział też, że przykrywkowiec nigdy nie zna całej sprawy. Miał tylko wycinek, wyznaczony fragment układanki. Nadmiar wiedzy mógłby zaszkodzić. W rozmowie z przestępcą, jeśli zdradziłby się z informacją, której nie powinien znać, natychmiast wzbudziłby podejrzenia. Przenikał w różne środowiska. Pracował dla Wydziału Gospodarczego, dla pionu przestępczości zorganizowanej. Wnikał w grupy handlarzy bronią, materiałami wybuchowymi, zakazanymi substancjami, w gangi zajmujące się przemytem ludzi. W latach 90. przestępcy brali wszystko, co dawało szybki i duży zarobek. Przemycany człowiek to 500 euro, kilogram AMFY kupowany od pośrednika 6000 zł, a od producenta jeszcze taniej, co pozwalało na większy zysk. Kokaina? Od 80 do 90 tysięcy za kilogram u źródła, a w gangu sprzedawał ją za 200-250 tysięcy. Nie czuł pokusy, by zostać po drugiej stronie. Wiedział, że albo jest się policjantem, albo się nim nie jest. Choć zarabiał zaledwie 3000 miesięcznie, nie chciał być sprzedajnym psem. Bo nawet gdyby przeszedł na tamtą stronę, dla przestępców zawsze byłby tylko psem. Nigdy nie uznaliby go za swojego. Byłby pierwszym, którego by odstrzelili, gdyby pojawiły się podejrzenia. Miał do dyspozycji fundusz operacyjny. Na złotej karcie miał 1 000 000 złotych. To była część gry. Przestępcy musieli widzieć, że ma pieniądze. To budziło respekt. Płacił zawsze gotówką za bilety, za hotele, za jedzenie, tak jak oni.
Dla bezpieczeństwa poruszali się starymi samochodami, żeby nie wzbudzać podejrzeń. Unikali kart płatniczych, bo te zostawiały ślady. Wielu z nich jeździło pociągami, autobusami, znikali w tłumie. Nigdy nie płacił za informacje. Zdobywał je operacyjnie, budując zaufanie, wnikając w strukturę. Czasami od przydupasów szefa wyciągał więcej niż od niego samego. Bo i w przestępczym świecie było jak wszędzie. Ludzie pili razem, a potem donosili na siebie, oszukiwali. Przycinali na AMFIE, dosypując aspiryny, ukradli 5 samochodów, mówili, że 3. Świat przestępczy nie różnił się aż tak od świata zwykłych ludzi, tylko stawki były inne. I konsekwencje też. Jurek, znany w kręgach operacyjnych jako Zwierzak, miał w swoim życiu wiele twarzy, lecz formalnie były to dwie tożsamości, z których każda miała swój własny komplet dokumentów. Każda z nich posiadała oddzielny numer PESEL, osobny NIP, a także starannie przygotowaną legendę, opowieść o życiu, która była skrzętnie skonstruowana, oparta częściowo na prawdziwych wydarzeniach, aby uczynić ją wiarygodną, a jednocześnie na tyle elastyczną, by pozwoliła mu swobodnie poruszać się w świecie przestępczym. Budowanie tej historii wymagało od niego ogromnej precyzji i poświęcenia. Musiał znać każdy szczegół swojej fikcyjnej przeszłości tak dobrze, że byłby w stanie wyrecytować ją bez zająknięcia, nawet jeśli ktoś obudziłby go w środku nocy lub gdyby znajdował się pod wpływem alkoholu. Każdy drobiazg musiał być spójny, każde imię, każda data, każde miejsce, wszystko musiało składać się na wiarygodny obraz człowieka, którego w rzeczywistości nie było. Nigdy przez wszystkie lata pracy pod przykrywką jego prawdziwa tożsamość nie została odkryta przez ludzi, których rozpracowywał. Przestępcy, z którymi się obracał, nie podejrzewali, że jest policjantem, ale co bardziej zaskakujące, także inni funkcjonariusze nie mieli pojęcia, że działa jako przykrywkowiec. Jedynie garstka osób wtajemniczonych w daną operację znała prawdę. Były momenty, które z perspektywy czasu wydawały mu się niemal zabawne, jak wtedy, gdy podczas powrotu ze spotkania z figurantem, czyli osobą, którą obserwował i zdobywał o niej informacje, został zatrzymany przez patrol policyjny do rutynowej kontroli drogowej. Traf chciał, że takie sytuacje zdarzały się właśnie po kluczowych spotkaniach, kiedy wracał z rozmów, podczas których układał kolejne elementy układanki kryminalnego świata. Pewnego razu po nalocie na jeden z klubów wylądował w areszcie na 48 godzin. Choć nie znaleziono przy nim żadnych obciążających dowodów, a dokumenty były bez zarzutu, musiał przeżyć upokorzenie przesłuchań i noc spędzoną w celi, zanim został wypuszczony. Innym razem trafił na przesłuchanie, które zakończyło się nieprzyjemnym incydentem, podczas którego oberwał niejednym ciosem. Mimo że w każdym mieście, w którym pracował, był niejako na własną rękę, nikt z lokalnych funkcjonariuszy nie miał pojęcia, że w ich otoczeniu działa ktoś pod przykryciem. Na pytanie, czy nosił przy sobie broń, odpowiadał z mieszanką chłodnej kalkulacji i doświadczenia. Wiedział doskonale, że gdyby ktoś rzeczywiście chciał go zlikwidować, broń w niczym by mu nie pomogła.
Ryzyko było zbyt wielkie, nie tylko ze strony przestępców, ale także w sytuacji, gdyby został zatrzymany przez policję. Posiadanie przy sobie broni potocznie zwanej klamką mogłoby znacznie skomplikować jego sytuację, areszt wydłużyłby się, a przełożeni musieliby interweniować, co natychmiast mogłoby zdemaskować operację. A wtedy gangsterzy nie mieliby wątpliwości, kim naprawdę jest, i uznaliby go za zdrajcę, za konfidenta, co w tamtym świecie oznaczało wyrok. Każda akcja wymagała skrupulatnego przygotowania. Musiał być wyczyszczony ze wszystkiego, co mogłoby zdradzić jego prawdziwą tożsamość. Dokumenty, które miał przy sobie, były w pełni zgodne z jego nową tożsamością. Telefon, który nosił, zawierał jedynie nieistotne kontakty, żadnych numerów do rodziny, żadnych śladów prowadzących do prawdziwego życia. Każdy drobiazg musiał być przemyślany, bo najmniejszy szczegół mógł go zdradzić. Było to życie na krawędzi, balansowanie między dwoma światami, w którym każdy fałszywy krok mógł oznaczać koniec. Czy odczuwał strach? Owszem, bał się jak każdy człowiek w sytuacjach granicznych. Ale ten strach nie paraliżował go, nie odbierał mu zdolności działania. Wręcz przeciwnie, mobilizował, sprawiał, że był czujniejszy, bardziej skoncentrowany. Wiedział, że ten, kto nie odczuwa lęku, nie żyje już naprawdę, to szaleniec albo samobójca. Strach był sprzymierzeńcem, nie wrogiem. Jurek był świadkiem najcięższych przestępstw, ale nie tylko obserwatorem. Trzy razy powierzono mu rolę killera na zlecenie. Za pierwszym razem celem była żona jednego z bossów mafijnych, kobieta, która, choć wydawała się niegroźna, mogła stać się kluczem do rozpracowania układu. Za drugim razem miał wyeliminować biznesowego rywala ważnej postaci z półświatka. Trzeci raz wiązał się z brutalnymi porachunkami między gangami, gdzie eliminacja jednego człowieka mogła zakończyć spiralę przemocy, albo przeciwnie, doprowadzić do jej eskalacji. W filmie dokumentalnym brytyjskiej korporacji radiowo-telewizyjnej zatytułowanym Nekrobiznes pojawił się wątek inspirowany jego historią. W obrazie tym przykrywkowiec przedstawia się słowami „Jestem Jurek Killer”. Śmiał się z tego później, bo nigdy nie używał takiego określenia. Był po prostu Jurkiem, człowiekiem, który wszedł głęboko w świat, gdzie nikt nie ufał nikomu, a życie miało swoją cenę. Kiedy opowiadał o swojej pracy, wspominał również, że kobiety także działają jako przykrywkowcy. Choć ich liczba była całkiem pokaźna, przyznawał, że im jest znacznie trudniej, zwłaszcza psychicznie. Kobiety musiały radzić sobie z dodatkowymi obciążeniami, z podejrzeniami, z nieufnością, a także z podwójną presją zarówno ze strony środowiska przestępczego, jak i własnych emocji. W tym zawodzie wiele małżeństw nie wytrzymywało próby czasu. Mąż albo żona znikał na pół roku, czasem na rok. A kiedy wracał do domu, zdarzało się, że świętował udaną operację w jedyny znany mu sposób, topiąc zmęczenie i stres w alkoholu.
Kontakt telefoniczny z rodziną był sporadyczny, ograniczony do minimum, bo względy bezpieczeństwa wymagały milczenia i dyskrecji. Było to życie pełne wyrzeczeń, samotności i niepewności. Jego własne życie prywatne również nie należało do łatwych. Z tą samą żoną był od 34 lat, co w świecie operacyjnym było rzadkością. Przechodzili razem przez wzloty i upadki. Były chwile, gdy nie widzieli się miesiącami, a żona nie mogła nawet zadzwonić, nie wiedziała, gdzie przebywa, co robi, czy jeszcze żyje. Mimo to nigdy nie usłyszał od niej prośby, by rzucił tę pracę. Była wyrozumiała, silna, gotowa nieść ten ciężar razem z nim. Za najtrudniejsze uznawał powroty do normalnego życia po zakończonych operacjach. Pracował nie tylko w kraju, ale i za granicą, rozpracowując międzynarodowe grupy przestępcze, na przykład polsko-rosyjskie, które działały na terenie Niemiec. Czasami miał okazję pozwiedzać obce miasta, zobaczyć coś więcej niż tylko mroczne zaułki i miejsca spotkań. Jednak często pobyty trwały nie kilka dni, a wiele miesięcy, czasami nawet 2 lata. Najgorsze było jednak nie samo oddalenie od domu, ale moment powrotu. Powrót do rzeczywistości, w której znów był zwykłym człowiekiem, z własnym imieniem i nazwiskiem, z obowiązkami codzienności. Kiedy wracał do prawdziwego domu, musiał znów nauczyć się normalności. Naprawiał cieknący kran, robił zakupy, płacił podatki. Ale w jego głowie wciąż brzmiały echa tamtego świata, gdzie każde spojrzenie mogło być zagrożeniem, a każda chwila mogła zakończyć się strzałem. I choć mieszkał już we własnym domu, pod swoim prawdziwym nazwiskiem, w sercu wciąż pozostawał człowiekiem z dwóch światów. Jurek z charakterystycznym spokojem i pewnym smutkiem w oczach opowiadał o swoim życiu, które dla osoby z zewnątrz mogło wydawać się niemal scenariuszem filmowym, pełnym akcji, tajemnic i niebezpieczeństw. Jednak on sam podkreślał, że ten świat nie przypominał ani odrobinę kolorowej opowieści o D, E, J, M, S i E Bondzie. Ludzie z zewnątrz nieznający realiów pracy przykrywkowca mogli myśleć, że to ekscytująca zabawa, pełna podróży, eleganckich garniturów, luksusowych hoteli, tajnych haseł, pięknych kobiet i drinków z parasolką. Nic bardziej mylnego. Ta praca była ciężką charówką pełną wyrzeczeń, samotności, konieczności podejmowania trudnych wyborów, nieustannego pilnowania każdego kroku i dokumentowania wszystkiego w najdrobniejszych szczegółach, tak aby żaden sąd nie podważył zebranych dowodów. Każda rozmowa, każde spotkanie, każdy gest musiał być dokładnie opisany, ujęty w raportach, posegregowany i przyporządkowany do sprawy, bo tylko solidna dokumentacja mogła dać pewność, że prawda obroni się w sali sądowej. Czasami, gdy nadszedł moment składania zeznań, proces przybierał formę, która sama w sobie przypominała szpiegowski film, choć była daleka od fikcji. Jurek siedział w osobnym budynku odizolowany od sali rozpraw, z dala od oskarżonych, świadków i publiki. Po drugiej stronie znajdował się sędzia, prokurator, adwokaci i cały aparat wymiaru sprawiedliwości.
Połączeni na żywo za pomocą specjalnych łączy, zadawali mu pytania, które musiał słyszeć, rozumieć i odpowiadać na nie natychmiast, bez chwili wahania. Jego głos był jednak zmieniony, zniekształcony tak, by nikt nie rozpoznał prawdziwego brzmienia. To była cena anonimowości, tarcza, która miała chronić jego tożsamość, ale jednocześnie symbol samotności, w której musiał funkcjonować. Czy żył w nieustannym napięciu, że któregoś dnia zostanie zdekonspirowany? Dla niego było to pytanie, które nie miało jednoznacznej odpowiedzi, bo paradoksalnie, w trakcie operacji nie odczuwał tego napięcia. Wtedy działał skupiony na zadaniu, na krokach, które musiał wykonać, na roli, którą odgrywał z pełnym przekonaniem. Stres przychodził dopiero później, kiedy opadała adrenalina, kiedy kończył się etap działania, a zaczynała się analiza, rozmyślanie, układanie wszystkiego w głowie na nowo. Wtedy pojawiały się pytania, czy może ktoś jednak coś zauważył, czy nie spojrzał na niego podejrzliwie, czy nie połączył faktów. Jednak z czasem przychodziła też refleksja, że przestępcy, których rozpracowywał, jeśli mieliby do kogoś mieć pretensje, to przede wszystkim do siebie. To oni dali się złapać, to oni popełnili błędy. On był tylko narzędziem, policjantem wykonującym swoją pracę. Grali na tych samych zasadach, oni oszukiwali, on oszukiwał. To była gra, w której wygrywał lepszy. Potem jednak pojawiała się myśl znacznie trudniejsza. Myśl o bezpieczeństwie jego rodziny, bliskich, przyjaciół. Wiedział, że w tym świecie zemsta nie była pojęciem abstrakcyjnym. Że przeszłość mogła go dopaść w najmniej oczekiwanym momencie. Ale z czasem zaczynał rozumieć, że wielu gangsterów nie zdawało sobie sprawy, jak bardzo byli otoczeni ludźmi nielojalnymi. To kochanki, żony, wspólnicy, najlepsi kumple, ci wszyscy, których uważali za najbliższych, ostatecznie okazywali się najsłabszym ogniwem. To oni zdradzali, oni podsuwali informacje, oni otwierali drzwi śledczym. I to do nich przestępcy powinni mieć pretensje, bo to ich zdrada prowadziła za kraty, nie działania przykrywkowca. Świat, w którym działał, nie znał prawdziwej lojalności. Lojalność była tam pojęciem względnym, zmiennym, kruchym. Ludzie, którzy w jednej chwili pili razem wódkę, śmiali się, snuli wspólne plany, w następnej chwili donosili na siebie nawzajem. Jurek pamiętał sytuację, gdy jechali w dwóch samochodach na umówione spotkanie, a nagle jedno z aut zostało zatrzymane przez policję. Nie miał wątpliwości, że ktoś z własnego grona wysłał cynk. Albo przypadki, gdy grupa przemycała papierosy przez granicę, a ktoś, w teorii wzorowy obywatel, zadzwonił i poinformował odpowiednie służby o nadchodzącym transporcie. Dzięki temu celnicy skupiali się na tej jednej ciężarówce, podczas gdy kolejne przejeżdżały niekontrolowane. W tym świecie każdy ruch był podszyty podejrzeniem, a każdy sukces okupiony nie tylko wysiłkiem, ale i strachem. Szyfry, tajne hasła, to nie była domena filmów ani książek, lecz rzeczywistość operacji. Choć nie używał klasycznych szyfrów, zdarzało się, że musiał wysyłać sygnały, które dla niepowołanych uszu były bez znaczenia, a dla wtajemniczonych miały kluczowe znaczenie.
Kiedy zbyt długo nie dawał znaku życia, jego szef dzwonił, zadając zwyczajne pytanie, czy wszystko w porządku. Wtedy padało umówione hasło, które było potwierdzeniem, że sytuacja pozostaje pod kontrolą. Rozmowa brzmiała jak zwykła pogawędka między kumplami, nawet jeśli tuż obok siedział nieświadomy niczego przestępca. Czasem hasła były proste, codzienne jak stwierdzenie, że najlepsze kasztany są na placu Pigalle, a czasem bardziej złożone jak wspomnienie, że rok wcześniej o tej porze padał deszcz, na co odpowiedź brzmiała deszcz ze śniegiem. Po operacji jednak wszystkie te kody, hasła, szczegóły były wymazywane z pamięci, tak jak wymazuje się niepotrzebne dane z zapisanej kartki, żeby nie zostawić żadnych śladów. Miejsca, w których zostawiano informacje, również wymagały pomysłowości i wyobraźni. Bywało, że umawiał się na zostawienie wiadomości na cmentarzu przy konkretnym grobie, między kwiatami, w szczelinie płyty. Innym razem wykorzystywał otwór w parkanie, przewrócony słupek, dziuplę w drzewie. Czasem najprostszym i najbardziej skutecznym rozwiązaniem byli barmani, którym za drobną opłatą można było powierzyć list do przekazania kurierowi. Każdy z nich za banknot wsunięty dyskretnie w dłoń chętnie przechował kopertę, nie zadając zbędnych pytań. Czy miał dylematy moralne? To pytanie powracało w jego myślach wielokrotnie. Z jednej strony wiedział, że w tym świecie zaufanie było luksusem, a przyjaźń ulotną iluzją. Z drugiej strony czuł, że ludzie, których rozpracowywał, darzyli go zaufaniem. Otwierali się przed nim, traktowali jak swojego. Wiedział, że ich zdradza, ale przypominał sobie dzień, kiedy materiały wybuchowe porzucone na stacji benzynowej zabiły jego kolegę Piotrka, znanego w jednostce jako Krasnal, pirotechnika z ich zespołu. Wtedy nie miał już wątpliwości. Nie miał litości dla tych, którzy handlowali materiałami wybuchowymi, którzy sprowadzali zagrożenie na niewinnych ludzi. Ścigał ich z jeszcze większą determinacją, bo wiedział, że za śmiercią Piotrka stała obojętność, chciwość i brak skrupułów. Choć nigdy nie udało się ustalić, kto dokładnie odpowiadał za tamtą tragedię, dla Jurka była to osobista motywacja, by nie przestawać, by walczyć dalej. Myślał czasem o odejściu, o porzuceniu tego życia? Może, ale przypominało mu się wtedy stare powiedzenie, że lepiej przeżyć jeden dzień jak jastrząb, niż całe życie jak kurczak. Ta maksyma była jego siłą, jego usprawiedliwieniem. Bo choć wiedział, że moralność w tej pracy balansowała na cienkiej linii, wiedział też, że jego działania nie były donoszeniem na przyjaciół, lecz wymierzeniem sprawiedliwości wobec ludzi, którzy świadomie wybrali drogę przestępstwa. I chociaż każdego dnia musiał kłamać, opowiadać historie, których nie było, udawać kogoś, kim nie był, z czasem kłamstwo weszło mu w krew. Było narzędziem, które pozwalało przetrwać. Patrząc prosto w oczy rozmówcom, potrafił mówić rzeczy nieprawdziwe z taką pewnością, że nikt nie miał wątpliwości. A gdy ktoś zapytałby, czy również wtedy kłamał, odpowiedziałby spokojnie, że nie miał powodu.